Let's get loud.
Stacja Kultury to miejsce, od którego zaczyna się podróż, przygodę życia. Jeżeli to stacja kultury, to przygodę z kulturą. Stacje Kultury miasta Lublina są to przystanki, w których to życie kulturalne toczy się w sposób wyraźny, zauważalny, cykliczny.
Myślę, że warto angażować się we wszelkie przedsięwzięcia społeczne i kulturalne, ponieważ to rozwija jednak człowieka, rozwija jego światopogląd, poszerza nasze horyzonty i możemy sobie kształtować swoje zdanie, możemy się rozwijać intelektualnie i tak naprawdę nam to daje bardzo wiele. Daje nam taką możliwość poznania innego świata, innego społeczeństwa może. I moim zdaniem naprawdę warto angażować wszelkie szkoły w przedsięwzięcia tego rodzaju, bo to daje nam bardzo wiele.
Life is meant to be big fun, you're not hurting anyone, nobody loses. Let the music make you free, be what you wanna be, make no excuses. You gotta do it, you gotta do it your way, you gotta prove it, you gotta mean what you say, you got to.
Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Te słowa Jana Pawła drugiego są bardzo ważne dla całej społeczności ósmego liceum. My jako nauczyciele oczywiście uczymy się od młodzieży entuzjazmu, pasji, energii. E, czerpiemy od nich bardzo wiele. Myślę, że też możemy im bardzo wiele dać. Dajemy im swoją wiedzę, mądrość, ale przede wszystkim myślę, że stwarzamy im okazję do rozwoju, do rozwijania swoich pasji, zainteresowań. Młodzież w naszej szkole może uczestniczyć w bardzo licznych projektach kulturalnych, organizuje wiele imprez, dlatego że uczniowie w naszej szkole to ludzie przede wszystkim spontaniczni i aktywni. I ta wartość dzielenia się z drugim człowiekiem tym, co najcenniejsze, jest chyba najważniejszą wartością w życiu.